Rynek przetrwał pandemię, ale był to dla wszystkich duży cios. Po pierwsze, biura się zamknęły i pracownicy nie przychodzili do biur. Wynajem przez 6 miesięcy, powiedzmy, był zatrzymany, ponieważ tylko te firmy, którym kończyły się najmy, to kontynuowały procesy, ponieważ ta umowa najmu dobiegała końca, więc musiały wynajmować biura. Natomiast większość biur postanowiła albo renegocjować, albo poczekać na rozwój wypadków i chyba ten trend się utrzymuje nadal, że tak do końca roku wszyscy zastanawiają się, co będzie dalej.
Praca hybrydowa dziś z nami jest i pozostanie na pewno na przyszłość. Pracownicy oczekują modelu mieszanego, częściowo pracy z biura, ale również przebywania w domu. Zmienią się biura w związku z tym, my będziemy w biurach się spotykać, nie tylko pracować. Cały model pracy hybrydowej, jakikolwiek on by nie był w przyszłości, on z nami pozostanie i on będzie się co jakiś czas zmieniał.
Po pandemii nie widać jednej normy, widać kilka trendów. Biura w przyszłości będą po pierwsze bezpieczne, bo tego nas nauczyła pandemia. Biura po pandemii muszą być jakościowe, aby konkurowały ze środowiskiem pracy w domu lub jakich innych miejscach. To również oznacza, że te biura powinny być ergonomiczne i że powinny być przyjazne, sprzyjać takiemu całościowemu well-beingowi, czyli jakościowe biura. Po trzecie, powinny być elastyczne, agile'owe, czyli łatwo przystosowywalne do nowych, zmieniających się ciągle potrzeb. I po czwarte, powinny być również sprzyjające środowisku, odpowiedzialne w stosunku do środowiska.